Oto 10 funkcji w Canvie, o których prawdopodobnie nie miałeś pojęcia, a których użycie sprawi, że Twoja praca z Canvą będzie znacznie prostsza i bardziej efektywna. Zostań ze mną do końca, ponieważ o ostatniej funkcji jestem pewna, że jeszcze nie słyszałeś. Zaczynajmy. Canva umożliwia generowanie linków do tworzonych projektów, do wglądu nawet przez osoby, które nie są zalogowane albo nie posiadają konta w Canvie. I jest to szczególnie przydatne w sytuacji, gdy na przykład nie masz jeszcze strony internetowej, a chcesz w linku w bio na Instagramie umieścić swój cennik albo swoje portfolio. Robi się to bardzo, bardzo prosto. Wystarczy, że na stworzonej grafice klikniesz udostępnij i klikniesz publiczny link do wyświetlenia i w zasadzie możesz go skopiować i gotowe. Możesz też to zrobić z poziomu dostępu, tylko tutaj musisz bardzo uważać, żeby zaznaczyć opcję może wyświetlać, ponieważ jeśli zostawisz tą opcję może edytować, to wtedy każda osoba może zrobić Ci psikusa i wszystko pozmieniać w grafice. Czy wiedziałeś, że w Canvie możesz stworzyć na przykład CV? Jeśli Canva kojarzyła Ci się dotychczas tylko z grafikami na media społecznościowe, to jesteś w błędzie, ponieważ w Canvie jest ogrom szablonów, na przykład właśnie wspomnianego CV. I takie stworzone w Canvie CV będzie dużo, dużo lepsze niż to stworzone przez jakieś płatne generatory z sieci. Wystarczy, że wpiszesz w wyszukiwarkę w Canvie CV i wyświetli Ci się mnóstwo różnych szablonów. Wystarczy, że wybierzesz taki, który pasuje Ci najbardziej, pasuje do Twojej branży, no i oczywiście pozmieniasz dane i zdjęcie. Tak naprawdę możliwości jest bardzo wiele, ponieważ w Canvie stworzysz i CV, i projekty na przykład zaproszeń ślubnych, które wystarczy, że później wydrukujesz u siebie na drukarce, czy na przykład menu do swojej restauracji. Czy Canva może konkurować z Photoshopem? Na pewno tak, jeśli chodzi o usuwanie tła, ponieważ robi to naprawdę bardzo, bardzo dobrze i świetnie radzi sobie nawet z takimi elementami jak włosy czy rośliny. Możemy to sprawdzić na przykładzie. Wystarczy, że wybierzemy sobie jakieś zdjęcie. O, na przykład to. Wystarczy, że klikniesz usuwanie tła. No i to tło zostało naprawdę perfekcyjnie usunięte. A drugą, mniej znaną opcją jest to, że Canva umożliwia pobieranie danego elementu bez tła. Bo gdybyśmy teraz chcieli pobrać taką grafikę, te dwie osoby, to pobierze nam się to razem z tym białym tłem. A jeśli chcielibyśmy gdzieś to wstawić na jakąś inną grafikę, na przykład na wspomniane zaproszenie ślubne, to fajnie byłoby mieć taką opcję, żeby te osoby były same bez tła. I tu Canva to umożliwia. Wystarczy, że klikniesz pobierz, tło przeźroczyste, pobieramy.
i wstawiamy w przesłane, a następnie taki element możemy wstawić na wspomniane wcześniej zaproszenie. Kolejną mało znaną, ale przydatną funkcją jest generowanie kodu QR w Canvie. Wystarczy, że wpiszesz tutaj QR Code Generator, wprowadzisz adres i zostanie wygenerowany kod, który później będziesz mógł umieścić na swoich grafikach. Pewnie zastanawiałeś się kiedyś, jak jest to zrobione, że ktoś wstawia w rysunek smartfona prawdziwy screenshot albo zdjęcie. Można to zrobić bardzo łatwo w Canvie za pomocą makiet. Wystarczy, że wejdziesz w elementy, zjedziemy na sam dół makiety, wyświetla Ci się ogrom różnych makiet, ale wykorzystamy makietę smartfona, na przykład taki. A tutaj w to miejsce puste wstawimy wcześniej przesłany screenshot. Ja tutaj sobie przygotowałam taki. Nic bardziej prostego. Tych makiet w Canvie jest naprawdę bardzo dużo. Od smartfonów, laptopów, przez odzież, kubki czy poduszki. Także naprawdę jest w czym wybierać. Bardzo prostą, ale niezwykle przydatną funkcją, kiedy nie masz jeszcze Canvy Pro, jest możliwość filtrowania elementów czy szablonów na Free i Pro. Kiedy jeszcze nie miałam Canvy Pro, bardzo często miałam taką sytuację, że po stworzeniu danej grafiki, kiedy ją chciałam pobrać, pojawiała mi się informacja, że nie mogę tego zrobić, ponieważ ta grafika zawiera płatne elementy i wtedy musiałam przerabiać całą grafikę, co zajmowało bardzo, bardzo dużo czasu. Możesz ominąć ten problem właśnie poprzez filtrowanie. Wystarczy, że wejdziesz w elementy, wpiszesz to, co chcesz wyszukać, na przykład skin, a następnie klikamy te trzy kropeczki i zaznaczamy bezpłatne. I pojawiają nam się tylko takie ilustracje, które są bezpłatne, czyli bez problemu je pobierzesz, jeśli jeszcze nie masz Canvy Pro lub Canva Pro nie jest Ci potrzebna. Kolejną funkcją, która zaoszczędzi Ci masę czasu, jest zapisanie kolorów marki. Już tłumaczę, o co chodzi. Na pewno kiedyś widziałeś grafiki sieci Play albo banku ING. One zawsze mają określone kolory. Bank ING to jest zawsze biały i pomarańczowy, sieć Play zawsze fioletowy. To są właśnie kolory marki. Jeśli Ty też zawsze używasz w swoich projektach danych kolorów albo czcionek, to możesz je zapisać w Canvie, aby Canva zawsze podczas tworzenia projektów podpowiadała Ci te kolory. Chodzi o to, żebyś nie musiał za każdym razem szukać tego samego odcienia fioletu, albo innego koloru, albo danej czcionki. A jak to zastosować w praktyce? Kiedy zaczynasz tworzyć jakąś grafikę, wystarczy, że klikniesz w marka, wybierzesz tą markę, której dotyczy ta grafika I tutaj już, kiedy chcesz zmienić kolory, one są proponowane. Także w bardzo prosty sposób wszystko pozmieniasz. Tak samo możesz zrobić z czcionkami, czy dodać logo bardzo szybko. Kolejną prostą, ale przydatną funkcją jest oznaczanie gwiazdką. Jeśli tworzysz regularnie grafiki w Canvie, na pewno miałeś taką sytuację, że spodobał Ci się jakiś szablon albo jakiś element i pomyślałeś, o, fajnie byłoby to użyć podczas tworzenia następnej grafiki, ale gdzieś to zawsze ucieka. Dlatego fajną opcją jest oznaczanie czegoś gwiazdką, żeby zapisywało się to w folderze, do którego bardzo szybko możesz później wrócić, albo kiedy na przykład regularnie używasz jakiegoś elementu, żeby nie szukać po starych grafikach, nie kopiować, możesz po prostu sobie tu wejść w trzy kropeczki, oznaczyć gwiazdką i wtedy wszystko zapisuje Ci się w folderze oznaczone i bardzo szybko możesz do tego wrócić, wykorzystać na kolejnych grafikach. No i ostatnio bardzo modna rzecz, czyli tworzenie grafik AI. W Canvie również jest dostępna ta opcja, robi się to bardzo prosto, ale nie jest jeszcze doprecyzowane, tak jak w sumie wszędzie, więc zawsze po wygenerowaniu takiej grafiki musisz sprawdzić, czy na pewno osoby tam występujące mają po 5 palców u jednej dłoni i tego typu rzeczy. A jak to zrobić w Canvie? Wystarczy, że klikniesz magiczne multimedia i wpiszesz tutaj, co ta grafika musi przedstawiać. Na przykład stwórzmy zaniedbany ogród, który ktoś pielęgnuje. Możesz też dobrać tutaj style, tych styli jest bardzo dużo. Na przykład stwórzmy film, albo nie film, fotografia. No i generujemy obraz. Całkiem nieźle. Możemy to w fajny sposób gdzieś wykorzystać, także polecam korzystać z tej opcji. No i na koniec mam dla Ciebie funkcję, o której prawdopodobnie nie wiedziałeś, czyli to, że w Canvie można tworzyć strony internetowe. Tak, też byłam zszokowana, kiedy się o tym dowiedziałam. W Canvie możesz wygenerować prostą stronę internetową, która wygląda dobrze zarówno na komputerze, czy na telefonie. Jest to super rozwiązanie na start, jeśli jeszcze nie masz budżetu na stronę internetową z prawdziwego zdarzenia. Tak wyglądała moja pierwsza strona stworzona w Canvie. Jeśli masz swoją domenę, a koszt takiej domeny nie jest duży, jest to kilkadziesiąt złotych rocznie, więc polecam Ci taką domenę sobie wykupić, to na takiej stronie nie będzie żadnej informacji, że ona była stworzona w Canvie. Także wydaje mi się, że jest to fajne rozwiązanie na start, kiedy potrzebujesz czegoś do zaprezentowania swoich usług, swojego portfolio. Nie potrzebujesz żadnej wiedzy technicznej, wystarczy, że wejdziesz sobie na stronę główną, wpiszesz strona internetowa Wybierzesz szablon, który Cię interesuje. O, wybierzemy sobie na przykład ten. Klikamy dostosuj szablon. Następnie zmieniamy tutaj wszystkie informacje. Zmieniamy zdjęcia, robi się to bardzo prosto. Klikamy podgląd, czy ta strona dobrze wygląda. Możesz sobie zobaczyć, jak będzie wyglądać na komputerze, a jak na telefonie. A następnie możemy dać udostępnij i klikamy strona internetowa. I tutaj w tym momencie możesz skorzystać albo wpisać własną domenę, albo skorzystać z subdomeny Canvy. Także jest to bardzo, bardzo proste. Dzięki za oglądanie dzisiejszego materiału. Zostaw subskrypcję, jeśli interesują Cię ciekawe funkcje w Canvie, ponieważ mam zamiar nagrać drugą część tego materiału. Także do zobaczenia.